Położyliśmy klucze, jaki mamy numer telefonu. Początkowo bagatelizowany wszelkie objawy nasilają się.
Halo.
Nasilają.
Gustawek?
Tak, mamo?
Słuchaj, Gustawku, zwiedzałam dzisiaj Centrum Pompidou w Paryżu, bo ciągle jeszcze jestem w Paryżu. I wyobraź sobie, że na wystawie widziałam pisuar.
Wątpliwości.
A wiesz, że ja też?
Ale ten był Duchampa, takiego artysty. I on go nazwał Fontanna.
Wszelkie objawy nasilają.
Ty nie uważasz, że to już przesada?
Jak nie
Może nazywać jak chce.
Takie dzieła to ja mogę oglądać w świecie łazienek, a nie jechać na drugi koniec świata. Oni tu chyba poszaleli.
wątpliwości, gdzie położyliśmy klucze, jaki mamy numer telefonu.
Wszyscy powariowali, mamo.
A teraz kronika kryminalna. Wczoraj w nocy policja zatrzymała podejrzanego mężczyznę
Muszę kończyć, mamo.
No to pa, Gustawku, pa.
ze skradzionym klozetem, który okazał się nabytym za osiem tysięcy złotych dziełem sztuki. Mężczyzna twierdzi, że nie kierował się chęcią zysku, sam będąc artystą nie mógł pozwolić, żeby sztukę sprowadzono do poziomu kloaki. Ponieważ biegły psychiatra nie zdecydował jeszcze o stopniu poczytalności, właścicielka postanowiła nie wnosić skargi. Miała podobno powiedzieć, że zawsze przychylnie traktowała artystów i że jakoś się dogadają. A teraz prognoza pogody. Pierwsze oznaki
A we, chłopczyk był niegrzeczny, ale nie szkodzi. Ciocia Doris lubi niegrzecznych chłopców. <laughs>